Mamy tutaj zadanie piąte. Na treningu odmierzano za pomocą aplikacji komputerowej 15-minutowe cykle ćwiczeń, które następowały bezpośrednio jeden po drugim. Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy cykl trwał już 2 minuty, a skończyła, gdy do końca trzeciego cyklu zostało jeszcze 7 minut. Ile łącznie minut Ola ćwiczyła na zajęciach? Musimy wybrać właściwą odpowiedź. Czyli są jakby trzy cykle tutaj. Każdy trwa 15 minut. Możemy sobie to tak narysować, prawda? Ok. No i Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy trwał już 2 minuty. Czyli ona tutaj zaczęła ćwiczyć, a tutaj już było 2 minuty, ale jej nie było wtedy, dopiero odtąd wystartowała, czyli zostało jej tu 13 minut. Ten drugi cykl cały przećwiczyła, no a skończyła, gdy do końca trzeciego cyklu zostało 7 minut. No to czyli tutaj jak jest siódemka, no to tutaj musi być 8 minut, żeby razem było 15. Czyli ona ćwiczyła 8 plus 15 plus 13. No to ile to jest? 13 plus 15 to jest 28 i plus 8, no to jest 36. Jest taka odpowiedź, to jest odpowiedź A, 36 minut.